Witam, z tej strony CynaMon, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny gram w grę pod tytułem Among Us, tym razem na angielskim lobby. A więc już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Jakby inaczej, więc postanowiłam zrobić taki eksperyment. Trochę. Będę gadała o jakichś głupotach, tak jak mi się lubią najbardziej. Jak to o, to też nie tak dużo, bo dobrze, że przynajmniej ilość ludziów jest taka. Co to takie krótkie? Się chyba zepsuło. Nieważne, na pewno jest karta z tego co. No jest, więc bym dotarła do tasków. Nie zabij. Okej. Okej, czarny jest czysty. Raczej. Aha. Okej. Okej. Ja wolę prowizorycznego skipa dać. Tak. Taki prowizoryczny skipek. A, no i ten prowizoryczny skipek to dużo nie dał. No, to nieważne. Zobaczy się. Był impostorem faktycznie. Ha, ciekawe. Co oznacza, że ten... Nie napisałam, że czarny jest czysty, no cóż, nieważne. Teraz się to napiszę. O ile przeżyję. On tego nie potrafię naprawić. Ha, samo się naprawiło. Bo żadnego człowieka tu nie ma. Napiszę teraz, że Jeszcze tylko szybko. Raczej. Dobra, skip. <laughs> Tak mi się przynajmniej wydaje. A jak nie, to trudno. <laughs> Lubię trollować. Czy ja nie troluję oczywiście, ale czasem lubię. Dobra, nieważne. Okej. Teraz czekamy. Aha, zagłosowali na niego. Pewnie dlatego, że napisałam, że jest czysty. Znaczy dobry, nie czysty, no ale to dużej różnicy nikomu nie robi, co nie? A, prawda. Idę teraz na kartę. Będę stała przy karcie i będę kontrolowała, czy ktoś ją robi. Aha. Trochę to będzie się robiło. Oj ty. Okej. Czerwony. Chyba git. A teraz mnie coś niepokojąco goni. Ja sobie przed nim zwiewam. Zgubiłam go, a jednak nie. Okej. Mogę napisać teraz, że czerwony jest chyba dobry. Aha. Okej. Kolejny crewmate. Git. To zaczynam od pójścia na kartę. Bo każdy normalny człowiek idzie na kartę. Nie ma karty! Oho. Aha. Karty nie ma. Oszukana się czuję. To ciekawe, co jest common taskiem. O, venta mogę czyścić, ale to później. No to, ale mi się nie chce teraz robić. Juhu, juhu, juhu. Dobra.
To teraz odprowadzę go eskortą do Nie. Nie wiem, gdzie jest drugi etap. Chyba że on robi drugi etap. Prawdopodobny całkiem. Nie wiem, ja dzisiaj dziwnie mówię jakoś. <laughs> Nie wiem. Próbowałam być spokojniejsza. <laughs> I chyba nie wychodzi mi to bycie spokojną. Jeszcze mam jedno naprawianie tych, w sensie jedne kabelki. Okej, co tutaj piszą? Tu są pytania, to wiem. Bo jest napisane pytania. Tu powinny być twierdzące. A nie, to są przeczenia chyba. Tak, tu są przeczenia. Dobra, ja już wiem. Tu są przeczenia, tu są twierdzące. To jest potrzebne bardzo. I tu są taski. Czyli ja going i tam jakiś task. I no. Tutaj są taski. Tyle to już wiem. A, oni głosują. To ja skipnę, nie wiem na kogo. Okej. Tu są role, czyli ktoś jest taką rolą, ktoś może być taką. I tutaj lokalizacja, czyli ciało było tam, ciało, gdzie było ciało, albo no, ten, no. <laughs> Po prostu można napisać tak prościej, że nie ciało było tam, tylko po prostu tam. <laughs> Tak łatwiej będzie mi szukać, jak już sobie zobaczyłam, co gdzie jest. Miałam chodzić zaraz za typami, to se z tobą połażę. O, mi się ubranie zepsuło. A, nie, kamera. Chyba że tam robi taska, bo tutaj chyba jest gdzieś task. Tu jest task, z tego co wiem. Dobra, kamerownika mamy. Możemy sobie kontrolować, kiedy on zginie. Tylko mnie nie zabij. Dobra, zaraz to zrobię. Tam to jest. Nie zdążyłam. Nie, to w pytaniach jest. <laughs> A widziałem, jak ktoś tam zabił kogoś tak.
Gdzieś tam. Czyli według jego to jest ten Aidetar. Okej. Skip. Gdzieś ich mam, skipa dam. To jest moja ten, powinnam sobie zapisywać takie rymowanki fajne. Od dzisiaj będę, bo fajnie wychodzi w takich losowych momentach to powiedzieć. <laughs> Póki co mam aż jedną, czyli to, co właśnie słyszeliście. Albo i nikt nie usłyszał, bo pewnie nikt tego nie ogląda. No. I ocencie, jak wychodzi mi bycie spokojniejszym. Było chyba dobrze. O, był. Okej, a więc... Aha, koniec. Okej. Anonimowe głosowanie jest wyłączone. Tyle zauważyłam. I jeszcze, że jest każda rola na 100%. No i crewmate. Może przynajmniej jakaś rola? Więc zwykły crewmate. No cóż, na polusie, no tak. <laughs> Zapomniałam, że włączyłam polus. Wyłączyłam sobie powiadomienia na grupie, bo tam dziewczyny o czymś pisały sobie, więc wyłączyłam, bo czemu by nie. <laughs> Słychać chyba mojego brata na dole. A. Okej, tu, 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 okej. Okej, no. Okej, czerwony i różowy, czyść. Mam tam taska? Mam, bo się opłaca iść. Coś tu jest, to mi się nie podoba. Tu się schowam. Jeśli nie jest impostorem, to nie ma po co tu wchodzić. O, nie spodziewałam się tego. A tu dużo ludzi jest. Akurat. No cóż. Mogłam zostać w kryjówce. Jeśli nie byłby impostorem, nie miałby po co tam iść. A był impostorem w sumie. Bez znaczenia. Gramy na tylko 9 osób niestety. Zostawię bez komentarza, co się dzieje na dole może. Lepiej. A więc zaczynam liczyć, że moje super koleżanki nie będą mi spamić na grupie naszej wspólnej. Bo inaczej wyłączę powiadomienia. Choć wiem, że powinnam wyłączyć w sumie powiadomienia.
Na wszystkich grupach, szczególnie jeśli nagrywam. <laughs> Potem mi przychodzą głównie na klasowej. W pytaniach to będzie. A, tutaj odkryłam już, tu są twierdzące, w sensie to pierwsze to twierdzące, drugie to są przeczenia, trzecie to pytania, potem lokalizacja, taski i role. A tutaj są chyba takie ogólne raczej. Ktoś, coś. Aha, chyba się nie dowiemy. <clears throat> Chyba się nie dowiemy. Słuchaj, trzeba skipnąć, jak nie skipnąć. Aha. Prawie nikt nie zagłosował. Co tu się dzieje? Też się nie ruszają. O co tu chodzi? Proszę nie zgiń. Proszę nie zgiń. Nie chcę zginąć. Dobra, póki co żyję. Dobrze idzie. Masz kartę? Typie, masz kartę? Nie ma. Chyba nie ma karty. Aha, spodziewałam się tego, tak szczerze mówiąc. Okej, startujemy. Uuu, impostor. Shifter. Fajnie można to wykorzystać. Spać mi się chce trochę. O Jezu, jaki sprint. Można łatwo uciec z miejsca zbrodni. Nie mam pojęcia. O. Co on robi? Okej. Okej. <laughs> Nie spodziewałam się, że on akurat tam będzie.
Nie to. Raczej powinnam wziąć pytanie i to. Aha. Jest 5 osób, to się nie dziwię, że impostor wygrywa. No. I teraz jestem sama impostorem, to ma większy sens, ale i tak. Tak i tak, no, trochę słabo. Tu się chowam. Nie to światło. Co to takie krótkie jest? Beznadzieja. Ja <laughs> więcej ich matka nie miała, bo chyba nie, bo chyba tak. O, jo. Dobra. Teraz sobie taki. Teraz się wie. Wentuję sobie. No i nic. Ciężko będzie kogokolwiek tutaj zabić, tak mi się przynajmniej wydaje. Bo oni tam chyba sami wszyscy razem biegają. Oj. Okej. Okej, wpiszę gdzie. W sensie. No i nikt mi nie odpisze, no. Nie wiem, na kogokolwiek. Aha, wyleciał. Co za szok i niedowierzanie. Pewnie jakiś troll na niego zagłosował plus ja. Dalej światło zgaszone.
Sekundy zabrakło. Nie. Aha. Okej. Niezbyt jest jak się bronić, tak szczerze. Ale okej, tego się nie spodziewałam. To już wszystko na dzisiaj, a więc do zobaczenia za tydzień i pa!